Miodek, wit...
Chwila, musimy to zrobić jeszcze raz. Się.
Manko!
Z tej strony PoBi dwa tysiące dziewiętnaście i Miodek. Yy, wiecie, dlaczego musieliśmy to dwa razy zrobić? To dla Miodka, nie? Dlatego, że yy, ja też włączam swój film teraz na tablecie.
I to jest moje konto, witamy na moim koncie w Clashu, tam coś tam mam.
Tak, pierwszy raz, no. Yy, ja tylko oryginalnie mówię, że ja to jest ostatni odcinek na tablecie.
I to są moje karty.
Yy, subskrybujcie teraz też PoBi dwa tysiące dziewiętnaście. Do, dokładnie taki nick. Nie subskrybujcie nic innego. Znaczy możecie subskrybować.
Miodka jeszcze.
Tak, jeszcze Miodka, nie?
Zapraszam do subskrypcji kanału Miodek.
No, ogólnie ja już y, na też y, ten, y, na też PoBi wrzuciłem już y, film, a więc nie będzie zbytnio komplikacji.
To jest mój kanał.
A więc, y, no, na tablecie jestem beznadziejny w Clasha. Dzisiaj tak ogólnie będziemy sobie po prostu grać w Clasha. A mój przyjaciel jest bardzo silny.
No, gramy duo.
Tyle chciałem tylko dodać. Tak, gramy długo.
Dobra, play with friends, share to clan. Dobra. Przez klan, zobacz.
A, dobra.
Juhu, gramy, dobra. Dawaj, Pobi.
Nie wiem, jak to wyjdzie, dlatego że w sumie ty masz dobre karty, a ja mam słabe.
A spoko. A mamy siódmy level. Razem.
Dobra, ej, yy... Czekaj. Ja sobie jeszcze Baby Dragona wypuszczę. O kurde, on ma na dziesiątym. Ja to przegram jak nic.
Spoko, spoko, spoko.
Bo to łapię na twoje konto, nie na moje. Czyli, że przez to, które lepsze jest konto, to wtedy... O Jezu, przegramy to jak nic.
Czemu?
Mam takie beznadziejne karty.
O nie.
Dobra, ale w miarę coś tam zrobiliśmy. O, on, on ma...
O nie, założył Freeze.
Spokojnie, masz od tego mnie. Już, już pomagam.
Po co ty to wystawiasz?
No, dlatego, że już ten. Będziemy mogli atakować, widzisz?
<laughs> Oni się nie bronią przed tym.
Widzisz, możemy atakować.
Ha, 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 ha.
O, dobrze, że zostawiłeś.
Co oni na trzecim levelu to mają? Ja co, oni są słabi.
Dobra, dobrze, że jeszcze tak.
Tylko masz Arrowsy jakieś? Huntera wystaw.
E, nie mam.
Huntera, bo, bo zaraz nam zniszczą wieżę.
Co? Tymi beznadziejnymi?
A, no w sumie.
Już nic nie zrobi. Masz klona?
O nie! Po co ja to wystawiłem?
Już cię bronię.
Dobra, ja, ja obronię się przed tym balonem, więc nie bój się. Dobra, dobra, bacy wyleciał.
No średnio się obronisz. Bo walnął.
No. No raz walnął, no i... No a tutaj Nightwitchka już prawie mu zniszczy wieżę.
Eee, czekaj. Dobra. To ja tam nic nie muszę postawiać.
No. Twój Baby Dragon wygrał z Baby Dragonem, który ma dziesiąty poziom, co? Niestety przy... Pomocy, pomocy.
Dałem Walkirię na Guardsy, nie wiem dlaczego.
Dobra. A ty, Bobby, dalej nagrywasz odcinek?
O, dobrze. Co? Tak, ja dalej nagrywam teraz.
O nie, zamroził się. To ja lecę z Inferno Dragonem, nawet nie wiem po co.
A ja z Witchką.
Jak on się nie obroni, to nie wiem, co to za gracze są.
Prawie się nie obronił, dlatego że idealnie trafił.
Dobra, zniszczyłem mu wieżę.
No dobra.
Lecimy od razu na główną.
E, chciałbym.
Mm. No, zniszczyłem mu.
O, idealnie będzie. Walnie Prince?
Zniszczyłem.
Walnął, dobrze.
dwieście H P mu zostało na, na wieży, tylko że nie ile.
Dwa tysiące. A nie, na tej drugiej.
dwieście.
No, no na tej drugiej to tak.
Już nie. No nie, gościu miałem. Jak to dzieje?
Lumber Jacka.
Nie! Muszę się przegru...
Bronimy się przed golemem i balonem.
Prze... Przecież już wygraliśmy to.
No nie wiadomo. O nie, przegraliśmy. Proszę! Jest!
Przecież tak zniszczyliśmy dwie wieże.
Ale oni też by zniszczyli.
No nie. Nawet jakby jedno było tylko.
Dobra, nieważne. A właśnie, otworzę teraz y, moje cześciki wszystkie, które miałem.
Mm.
Ogólnie dołączyliśmy do jakichś byle jakich klanów, żeby po prostu było.
Jak, jak chcecie dojść, to widzowie.
E, nie, raczej nie dołączajcie.
Nie, zrobimy nowy potem.
Do... Tak, zrobimy nowy, do którego zaprosimy dużo osób.
Gdzie Pobi i jego główne konto na telefonie dojdzie i na tablecie też będzie.
Tak, jakbyście chcieli ogólnie dołączyć, no to na tamto. Nie na widzowie, bo tutaj jest...
Gram, gramy jeszcze raz.
No, czekaj, tylko zrekwestuję ci kartę.
My tylko to zrobiliśmy, żeby, żeby można było
A zrekwestuj mi Minion Horde.
grać. Dobra.
No tak, to to byśmy tego po prostu nie robili.
A Minion Horda mam ci zrequestować. A nie mogę.
Nie możesz? Nie masz?
Nie. Patrz.
Nie masz Minion Horde. A nie, nie, nie. Czekaj, ja ci oddam tego twojego. E...
Ja ci muszę zbanować Eldera.
No to ty mi zbanuj Eldera.
Jest. Teraz będziesz mem memberem. To się nic. Dobra, gramy jeszcze raz. No to pierwszy odcinek będzie krótki, bo... No bo tak.
No bo po prostu Miodek chce sobie...
No chciałem przetestować, czy to wszystko działa i tak dalej.
Tak, i ogólnie po prostu Miodek chciał sobie zobaczyć.
Dobra, a dobra. Ty chciałeś nawet sam. Czekaj, tu muszę wyjść z tego, co chciałem. Dobra, gramy. Pierwszy odcinek tak będzie dziesięciominutowy albo piętnaście.
Znaczy ja nie wiem, ile już mamy minut.
Już pięć mamy.
Spoko.
sześć.
Dobra.
Dobra, to co wystawiamy, przyjaciel? Ja bym poszedł w coś takiego.
A co możemy? Ja balony na drugą stronę wystawiam.
Ja bym poszedł w coś takiego.
O nie!
O, i przegramy w coś takiego.
Nie.
O nie, rage na pekę.
Hello. O, co już?
Najgorsza.
A ja, ja im zniszczę wieżę. O, brawo! A to było mądre.
Dobra, ale to tylko na ten.
Zniszczę im wieżę.
Spoko, ale jakby... Nie wiem.
Mm, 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 mm. O nie, oni też nam zniszczą. Prawie nam zniszczą.
Prawie.
Patrz, ile ja zadałem im na głównej wieży sto trzy tysiące.
Sam balon... Samym balonem. Czekaj, tutaj... O, przegramy.
Jak przegram?
Chyba. Nie, nie przegramy, dobra.
Elektrę wystawiłem. No, dwieście H P nam na wieży zostało.
Nie możemy tego przegrać. Znaczy możemy, ale lepiej, że... Nie. O, ale przyciągnęło to tornado. Cyk. I cyk.
O nie.
O, i jeszcze witchkę, jeszcze witchkę.
Po co tę witchkę wystawiłeś?
Nie wiem, jakoś tak sobie pomyślałem, że witchka będzie spoko na tą sytuację, która się właśnie działa. O, o kurde. Masz tu coś na tą sytuację?
Mam, egze. Co?
A Egze nie jest na tą sytuację najwyraźniej.
Co? Przegraliśmy.
O nie, mini Pekka tak dużo razy zaatakuje. O nie, jeszcze Wallbreakersy i jeszcze zabeczka. Przegrana.
Dobra, też wystawię Skeleton Army, bo mnie już to denerwuje.
Totalna porażka, totalna porażka, totalna porażka.
O nie!
On ma loga też. Przegraliśmy to, wiesz?
Lecimy z Inferno, jak się nie będą bronić, to znaczy, że są... Mm. To znaczy, że są słabi, chciałem powiedzieć.
Ale jednak nie są. Szkoda.
Ja nawet dziewiątym mam mini pekę, więc oni się nie będą przed tym bronić, bo oni tego nie widzą. O Jezus, ja im sześćset H P zadaję na wieży.
O nie, zauważyli. Jak wystawiłeś drugą, to już zauważyli.
Ty wystawiłeś drugą.
Jak ja wystawiłem drugą, no. O nie, Lumberjack.
Spoko, ja mam loga na... O nie, ja źle wystawiłem loga.
Dobra, ale jako, jakkolwiek zadziałał. Musimy im zbić główną wieżę.
To ja polecę tam balonem. Niech oni się bronią.
A ja będę nas bronił.
O nie.
O nie, nie obroniłem. Nie. Wszystko tutaj wystawiamy. Normalnie wszystko.
Co?
To leci tam mini pyk na ich wieżę, kurwa.
Ja muszę mieć w zanadrzu cały czas zapa.
Wygraliśmy.
Może.
Jest!
Jest! Ale peka, dobrze, dobrze.
Jezus!
Mini peka, dobrze.
Mini P K, nie P K, bo P K jest za droga dla mnie.
O, ale super.
Dobra, jeszcze chwilę możemy...
Ile jeszcze jest czasu?
No już minęło dziewięć minut, więc... Więc jeszcze zagramy tak z dwie rundki. Okej?
Okej, bo mi akurat będzie ten.
To dawaj, dawaj.
No.
Juhu, dobra, jest. Gramy.
Chciałbym jeszcze to wygrać na dwie koronki, dlatego...
O, szósty level mają.
Ale to jedna osoba ma większy, to tylko tak podpisuję.
Wiem, ty już masz osiem, w sumie też. Wszystko zabierze.
<laughs> Wszystko zabierze.
Wow! Czemu oni mi nie...
Ja muszę jeszcze zapa w zanadrzu.
O nie!
Zap, zap. O nie, tu nie zrobi nic zap. Chyba że szybko im zbijemy tę wieżę.
Brawo! Dobrze wystawiłeś tego zapa.
Serio?
No bo poleciało i zatrzymało tego Prince'a. A u nich nie, ży nie żyje ich wieża.
Prawie.
No nie żyje. Przecież egzekutor dobija.
Executioner. Dobra, to zbytnio on nic nie zrobi w sumie. I tak by nic nie zrobiło.
No i P K trochę zada.
Dobra, dwa razy zadało, spoko.
Dobra, niestety. O dobra, oni się nie bronią.
A nie, bronią się.
Jacy?
Ale akurat na sam koniec, czyli jeszcze dwa, jeden raz udało im się. Dobra, jeszcze to uderzy.
Tum, tum.
O nie! Ten nie zobaczyłeś Hoga?
O nie, Hog! Nie. Spoko, spoko. Wystaw coś mądrego, no mądrego.
No, dobra.
Coś. On ma szósty level! Mini peki. Po co ty to wystawiłeś?
Nie wiem, bałem się, że ta mini peka przejdzie. Ale jednak nie.
Nie przyszłaby. Po co on to wystawił?
Nie wiem po co. Ale mamy odrobinkę szansy, że przegramy, ale to naprawdę odrobineczkę szansy.
Dziesiąty level na Ucho. Jak można tak...
Ej, serio, ja bym chciał bardzo zniszczyć tą jedną wieżę. Do...
No wiem. No nie. Tudun, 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 tudun. Tudun, tudun.
Masz loga? Masz. Dobra.
Tudun. Jeszcze mini... O nie!
Więc... Ale spoko, to nic nie zrobi i tak.
No, zniszczy wieżę.
Dobra, spoko, ale my im zniszczyliśmy.
Dobra.
Ja chcę wszystkie wieże!
Zniszcz. Ja też chcę wszystkie wieże i mój balon ich dokończy.
Jeszcze zapem, żeby sami się zacięli. Dobra, jest.
Good game.
Jej!
Jeszcze jedna rundka, tak?
No, jeszcze...
No, bo będzie piętnaście minut pewnie równo.
O właśnie, jeszcze mogę ten teraz otworzyć. Yy...
Skrzynka, bo ja chyba też.
Tak, skrzyneczkę.
Nie, jeszcze jedną musimy wbić. Gramy?
No, spoko, tylko ja muszę otworzyć skrzynkę.
To szybko, szybko. Co ja?
Będę mówił.
To mów.
E, czterysta osiemdziesiąt dwa golda, dwa gemy, cztery bombery, dwadzieścia dwa kanonów, pięć megaminonów i epic. Epic, golem.
Golem.
Nieprzydatny, ale okej.
Dawaj, klikaj, bo ja też wtedy będę miał.
Już.
Mam, dobra. Gramy.
Gramy ostatni meczyk.
Ostatnią rundę.
Tak.
Jak będzie, jak to wygramy, to wszystkie rundy, to wtedy...
Tak, i mam nadzieję, że mi się już...
O, ósmy level mają ludzie. Jesteś. Znowu taka sama taktyka.
No nie wiem. O nie, źle postąpiłem. Ale w sumie i tak dobrze. Źle, ale dobrze. Mam jeszcze zapach w zanadrzu.
No nie, na dziesiątym mają.
Mam jeszcze zapach w zanadrzu.
Co ty chciałeś zapa postawić tam?
No nie, ale jakby trzeba było, no to postawię zapach.
Czego? Ja polecę z, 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 z mini peką tam, jak oni nie zauważą jej.
To będzie fajnie.
No nie. A masz coś na te? Na minion hordę?
Tak.
Jezus. Uff. O, gratulacje.
Dobra, wszystko naraz.
Member.
Yy, jakby tylko tamtą wieżę jeszcze zbić, to by było fajnie.
Spoko. Wszystko w swoim tempie.
A nie tą, tamtą, drugą.
Zniszczmy minion. <laughs> O! Nie tego nie... Masz zapa? Masz zapa? Masz zapa?
Nie mam.
O nie. Jesteśmy z...
Mogę witchkę wystawić najwyżej.
Ja też mam.
Ale nie night witchkę, witchkę.
Ja no i Twitchkę wystawiłem, bo też się opyla.
No w sumie bobacy jeszcze wylecą.
Musimy zniszczyć minimum jedną wieżę. Wiesz czemu?
No.
Bo ja muszę...
I tak w sumie, żeby wygrać, to musimy z niej.
<laughs>
O, idealnie. Yy, masz coś? Dobra, elektro będzie. Będzie dobrze. Wejdzie fajnie.
Będzie dobrze.
Wejdzie fajnie.
Dobra, muszę jakoś tam... O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, nie.
Weź tego, tego!
Mam.
Zniszcz go. No, odciągnij od wieży.
Odciągnąłem od wieży. Oni mają tak po sześćset H P na wieży, a my mamy... Kurde, tak dużo.
Mamy...
A my mamy po dwa tysiące.
Dalej. Cały czas. O, tak, tak, tak!
O! Jest! Nie!
Nie, moja to była. Jakby była twoja, to szybciej by uderzyła.
To by już zniszczyło to. Bo moja zadaje
Więcej.
pięćset dziewięćdziesiąt osiem. To znaczy sześćset. Nie, jakby to to... Co oni zrobili? Masz coś?
Baby Dragona mam.
Ej, ale jadą.
Oni się boją.
Za... Jadą równo, cisną równo.
Cisną, cisną kapcie.
Ej, ale im robimy teraz powoli kontrę.
Serają.
Powoli, powoli, a robimy.
Czemu oni to wyst... Nie wiem, po co ja wystawiłem.
O tak, bo Inferno Tower wreszcie padnie.
Dobra.
Dobra.
Jest! Jeszcze zobaczą mój opening skrzyneczki. Oczywiście ja sobie kupiłem Pass Royala.
Spoko.
I będę miał dwie skrzyneczki.
To będzie lepszy.
Dobra.
Ja sobie będę oglądał i mów, Miodek, co tam.
I będę mówił, bo żeby wasi, twoi widzowie. A, trzy, to już nie twoi widzowie.
W sumie twoi i moi, nie? Bo ja, ja twój y, kanał
Bo twoi już nie, bo to jest filmik ostrzegawczy. Dobra, dobra, lecimy.
lecimy.
O nie, to będzie rare skrzynka, tier unlocked.
Przygotowanie.
Uwaga.
Czyli nie będzie legendy.
Trzy battle ramy, jedenaście mini pek i dwadzieścia jeden wizardów. To ja wymieniam battle rama, jest trzy mega miniony, nie. Trzy earthquake'i, nie.
Czemu najwięcej nie wymieniasz kart?
No bo wizard mi się przyda. Trzy elixir kolektory, nie. Rakieta, nie. Dobra, trudno. Jeszcze jedna skrzynka. tysiąc sto pięćdziesiąt trzy golda. cztery gemy, to dużo dość. A dwanaście ice spiritów. pięćdziesiąt barbariansów.
Nie będzie legendy.
Rage jeden i dwanaście elixir golemów. To ja wymieniam barbariansy i arrowsy. Wymieniam arrowsy i elitarni barbariansy. Wymieniam no i rascalsy i wymieniam rascalsy, no i Royal Giant, dobra.
No to by było tyle.
Yy, I pa.
Proszę nie przychodźcie od nowa na ten kanał, bo i tak tu nic nie będzie, a więc pa.
Pa.